Jak leci? Słuchaj, to jakaś pomyłka. Jestem Owen Hendricks z biura doradcy prawnego. I wpadłeś do tajnej bazy bez zapowiedzi? Miałem zadzwonić? Jak praca?
Well, how's the new job?
Masz nowych przyjaciół?
I'm clenching.
Zaciskam, nie zaciskam.
Not clenching. I'm clenching.
Możesz przestać?
I have classified CIA.
Mam tajne dokumenty CIA. Dokumenty? Dużo dokumentów.
I don't want to be that girl who says she cares about you, but I'm worried about you.
Nie będę powtarzać, że się o ciebie martwię. Ale się martwię.
I thought that we were going to do this in the morning.
Nie mieliśmy spotkać się rano? Szerokiej drogi.